Siema, z tej strony FGP Friends, a to jest już 20 z 21 konkursów w tym sezonie. Jutro zakończenie maratonu. Zaczynamy. Argentyna HS240 jest przedostatnim konkursem w tym sezonie, który o dziwo zaczyna Tepesz. No ładnie Tepesz, ładnie. No, Tepesz ładnie pofrunął. 223,5. Sewuła podwyższył się w klasyfikacji generalnej, bardzo ładnie Sewuła. Widać, jak Sewuła, no, powróciła mu jakaś trochę forma. No i proszę, jak ładnie Sewuła skoczył. Ładna forma Sewuły. 225 metrów, Schniewerzauer, no, w tym sezonie tak w kratkę skacze. Raz potrafił stanąć na podium, wygrać, a raz, no, po prostu kiepsko mu idzie. No, teraz ta pierwsza opcja, taka bardziej zwycięzcy. 229,5. <coughs> Domen Prevc. No, Domen Prevc kompletnie już bez formy. Chociaż proszę, proszę, Domen Prevc, ładnie. Teraz chciał pokazać, że błędnie myśleliśmy, że on jest bez formy. Ale mamy Dawida Kubackiego teraz, który... No, Dawid ostatnio podwyższył loty. Ostatnio Dawid złapał formę. Kubacki! Kubacki! Kubacki, nowy rekord! 244,5. Łoja! No to już Dawid wygrał konkurs. Wiemy, o, wiemy. No Kubacki naprawdę podwyższył loty. Teraz Peter Prevc. Też ładnie. Dzisiaj oglądamy piękne skoki ponad punkt K. 222 metry Petra Prevca. No, dzisiaj oglądamy naprawdę piękne loty, ponieważ wiaterek dopisuje. I oby w pierwszej serii był sprawiedliwy. Severin Freund. Ładnie. Ładnie Freund. Ładnie Freund i to jest miejsce trzecie, czwarte. Czwarte, 226 metrów. Stefan Kraft. Jeszcze żeby wiaterek trochę się utrzymał do Stocha i Heybecka. Szczególnie do Stocha, żeby się utrzymał. Chociaż on już trochę maleje. Ale Kraft i tak czy siak ładnie sobie poradził. 227 metrów. Hejbek i Stoch. No, żeby wiatr został jeszcze do ich skoku. Przynajmniej metr na sekundę. Pod narty. Oj! Hejbek troszkę nisko leci, ale ciągnie. Ale i słabo, najgorzej. Dziewiąty, 218,5 i Kamil. No, wiaterek się utrzymał do Kamila. Do Kamil wiemy, co musisz zrobić. Chociaż chyba spóźnił wyjście z progu, ale wysoko. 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 I tak daleko. Pięknie.
Jest trzeci Kamil, 234,5. Czyżby znowu dwaj Polacy byli na podium w tym konkursie? Już raz było tak niedawno, że Polacy stanęli na pierwszym i trzecim stopniu podium. A proszę, na drugim Domena Prevca widzimy. No a zaczyna drugą serię Hejbek. No w pierwszej serii, mimo iż przekroczył punkt konstrukcyjny, to i tak skoczył najgorzej. No teraz też nie wygląda na to, aby skoczył za daleko. Ale i tak ładnie. Ale i tak 229,5. Peter Prevc, 3 metry na sekundę wiatr pod narty prawie wieje. Peter Prevc chyba musi to wykorzystać. Chociaż zobaczymy zaraz. Chociaż teraz wiatr się trochę taki boczny zrobił. Co na niekorzyść Petera Prevca było. No i przez to drugi 225,5. Tepesz. No wiatr już się taki trochę boczny robi. O, a Juri Tepesz wysoko wyszedł z progu. Tepesz! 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 Ładnie. 228 metrów w pięknym stylu Sewuła. Sewuła będzie bronił tego 9. miejsca w klasyfikacji generalnej do ostatniego konkursu. Pięknie. No i Sewuła wygra dzisiaj z Tepeszem kolejny raz. Albo przekonajmy się. Jest pierwszy! No, czyli dalej Sewuła zostanie drugi, w jaki drugi? Dziewiąty w klasyfikacji generalnej. No, ładnie Sewuła. Podwyższył loty tak samo jak Dawid Kubacki w tej naprawdę już końcówce. Severin Freund wysoko leciał, a wydawało się, że skoczy dalej. A jest piąty, 217,5. Wydawało się, że Severin Freund pociągnie dalej. Bo wysoko leciał bardzo. Kraft też wysoko. No, w Argentynie to się bardzo wysoko lata, ale trzeba mieć umiejętność dobrego latania, aby no, skoczyć pięknie. Kraft drugi, 222 metry. A teraz Gregor Schlierenzauer. Czy będzie znowu czwarty? Znowu będzie mu brakowało do podium niewiele. Nie. Oj, kamera mi się trochę odsunęła. 214,5 siódmy. No, niestety ostatni jest. <coughs> Kamil. Kamil jak najdalej. Po podium, Kamil! No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ciągnij. Jest! Kamil ma podium, pewne. Jest pierwszy, 218 metrów. Domen Prevc. Czy Domen Prevc powróci na podium?
Oj, nie wiem. Trochę wyjście z progu nie takie. Ale będzie pierwszy. Będzie pierwszy. Jest pierwszy. Wszyscy za nim 18,5, 221 metrów. Dawid! Po trzecią wygraną w tym sezonie. Mi się wydaje, że trzecią, ale po jakąś już wygraną w tym sezonie. Dawid Kubacki, tak! Wygrał! Wygrał! Dawid wygrywa kolejny konkurs w tym sezonie. Pięknie! Pięknie, Dawid, 222 metry. Oj, Dawid, cieszymy się znowu. Powtarza się sytuacja. Pierwszy Kubacki, trzeci Stoch. Czwarty Sewuła, bardzo ładnie. No, Hejbek siódmy, troszkę zaskoczenie. Piąty Kraft. No już tutaj naprawdę klasyfikacja generalnie robi się gorąco. Kubacki wyprzedził Petera Prevca o 2 punkty. Niewiele Dawid traci do Severina Freunda. Czyżby Dawid mógł zakończyć na czwartym miejscu klasyfikacji generalnej Pucharu Świata sezon? Oj, poczekamy do jutra. Jutro wszystko się rozstrzygnie. A ja już się z wami żegnam. No, jutro rozstrzygnięcie. Jak to będzie. To już trzecia wygrana Dawida Kubackiego, a jutro ostatecznie zobaczymy, kto który będzie. Ależ emocje jutro będą. A ja się już żegnam. Do zobaczenia.